Witajcie! Z tej strony Draconager, a oto przed wami 12 odcinek z serii Zagrajmy w Katawa Shoujo. Uff. Dobra. Ostatnio prawie umarliśmy, ok? Tak więc jest już niebezpiecznie i to bardzo. Nie no dobra, oczywiście trochę tak bardziej żartobliwie do tego podchodzę, ale pamiętajmy jednak, że jesteśmy w szkole specjalnej nie bez powodu, że po prostu mamy pewną wadę serca, która może nas wyprowadzić na tamten świat, więc liczmy się z tym. Okej. Szybkim krokiem udajemy się przez pusty korytarz do naszych sal. Kiedy docieramy do drzwi klasy 3-2, Lily odwraca się w moją stronę. Hisao, dziękuję, że spędziłeś z nami dziś czas. Cała przyjemność po mojej stronie, Lily. W ten sposób rozdzielamy się. Lily wchodzi do swojej klasy, zostawiając mnie z Hanako na własną rękę. Moja towarzyszka wciąż wygląda, jakby miała ochotę uciec. W sumie spodziewałem się tego, jakoś nie jestem zaskoczony. To jak, na pewno chcesz już wracać na lekcję? Czy ty ją właśnie podpuszczasz do ucieczki? Ty tak. Dobrze więc. Czuję, że powinienem powiedzieć coś więcej, ale trudno wymyślić mi coś odpowiedniego i dostatecznie bezpiecznego. To ja już nawet nie będę nic od siebie dodawał, bo chyba wiadomo, jak to jest z moimi wypowiedziami. No i właśnie dodałem coś od siebie. Paradoks. Poza tym Lily miała rację. Im więcej spędzimy tu czasu, tym gęściej trzeba się będzie tłumaczyć. O, właśnie. Do sali! Otwieram tylne drzwi do klasy i wchodzę. Nauczyciel patrzy na mnie i otwiera usta, aby coś powiedzieć. Jednak kiedy Hanako wchodzi po mnie i zamyka drzwi, Mutuo po prostu kiwa głową w naszą stronę i kontynuuje wykład. No, ładnie, ładnie! <laughs> Tak chciałem powiedzieć. Na randki to się proszę po szkole umawiać! Czy coś. Nie, no dobra, no trochę niemiło z naszej strony, że przyszliśmy troszkę spóźnieni, więc ten... Ale wystarczyło, że zobaczył Hanako i już. Jakby nie było problemu.
Już po raz trzeci wagarowaniu chodzi Hanako na sucho. Zdecydowanie coś tu się dzieje. No dobra, ale co? No bo to jest tak dość zastanawiające, że po prostu jak sobie wychodzi z sali, to nikt tego nie widzi. A teraz jeszcze po prostu nawet nauczyciel nie zwrócił jej uwagi. Nam by zwrócił, gdybyśmy tylko my się spóźnili, ale z nią to nie ma jakiegoś problemu. Zastanawia mnie to. Ona ma jakiś przywilej? Immunitet jakiś, czy co? Nie mam zielonego pojęcia. Udajemy się do naszych miejsc. Zauważam, że Misha i Shizune również są nieobecne. Czy ktoś tu sobie wagaruje? Zastanawiam się, czy to jakieś nieformalne porozumienie z personelem, czy może jakaś korzyść przyznawana wyjątkowym uczniom w tej szkole. Starając się nie wywołać zbyt dużo zamieszania, wyciągam odpowiednie książki z mojej torby i zaczynam nadrabiać stracony czas. Lekcja trwa dalej w ciszy. Jakże błogiej. Nauczyciel wydaje się w porządku, mimo raczej dziwnego pierwszego wrażenia, a lekcje są stosunkowo interesujące. I to jest właśnie najważniejsze, żeby mimo tej ogólnej chujni, jaką jest szkoła, żeby nauczyciel po prostu potrafił ciekawie przekazywać wiedzę. No Jezu, jak ciężko jest znaleźć takiego nauczyciela z pasją. Nauczyciel to po prostu nie powinien nauczyć, okej? Umówmy się. Na pewno znamy takiego nauczyciela, który po prostu powinien wylecieć na zbity pysk. Zbyty. Jego sposób nauczania jest jednak dość osobliwy. Jakby oczekiwał, że każdy jest urodzonym geniuszem. O, to też jest w sumie niezbyt dobre. Oczekiwać, że każdy jest po prostu... że ma takie po prostu zdolności, że łohohohoho. Nie. To tak nie działa. Kiedy odzywa się ostatni dzwonek, zdaję sobie sprawę, że wciąż zostało sporo czasu do końca dnia. A ja zastanawiam się, co z nim zrobić. O, już wyczuwam ten swąd spierdolenia, gdy wrócimy wieczorem do swojego pokoju. Wiecie, co tak pachnie? Konspiracji Kenjiego. O co? Co dziwne. W szpitalu miałem całą dobę dla siebie, ale tutaj trudno jest jakoś wypełnić znacznie krótszy wolny czas. Może to jakaś dylatacja czasu? Nie mam pojęcia, co właśnie powiedziałem. Naprawdę, usłyszałem to po prostu chyba w jakimś filmie, w jakimś programie naukowym na YouTubie, nie wiem. <laughs> Teraz tego użyłem po prostu, żeby było, no właśnie jak śmiesznie. Przecież pewnie coś popieprzyłem w ogóle. Mniejsza. Czasem po prostu gadam od rzeczy.
Wszyscy pozostali wychodzą, a ja zostaję sam z nauczycielem. Mutuo sprawdza karty pracy, które uzupełnialiśmy wcześniej, zaznaczając coś na nich czerwonym długopisem. Podnosząc na chwilę wzrok z nad papierów, zauważa mnie i marszczy brwi. O co chodzi, Nakai? Wzdrygam się, kiedy się do mnie zwraca, ale skoro jesteśmy sami, rozpoczęcie rozmowy wydaje się naturalne. O nic, zastanawiam się, co zamierzam robić po szkole. Nauczyciel powoli nakłada zatyczkę na długopis znajdujący się w jego dłoni, po czym składa swoje papiery w stosik i dwukrotnie uderza nim o biurko. Wygląda na bardzo metodycznego. Przez chwilę przypomina mi Shizunę, ale Mutou jest znacznie bardziej zrelaksowany i nie śpieszy się. Wszystko robi rutynowo. Nie masz żadnych planów? No cóż, byliśmy już w bibliotece, książki mamy, no to póki nie przeczytamy, to nie ma po co tam iść. Nie. Myślałem nad przystąpieniem do koła, ale nie wiem, jaki by mnie zaciekawił. Chyba jakie by mnie zaciekawiło. Bo takiego słowa brakuje, nie wiem. Jaki... No co? Czekajcie, poczekajcie. Coś mi jakby świta. Temat? Coś temat koła, tak z grubsza, coś w ten deseń? Nie, to wygląda na błąd akurat. Pójdź obejrzeć spotkanie któregoś z nich. Może wzbudzi twoje zainteresowanie. Możliwe. Po prostu... Ale nie wiem, co powiedzieć dalej. Spojrzenie, które rzuca mi Mutou, sprawia, że chcę cofnąć swoje słowa, by uniknąć rozmowy. Ale nie mogę. Muszę więc kontynuować. Po prostu nie wiem, jak radzić sobie z ludźmi, to znaczy z pozostałymi uczniami. Kałach i jakiś granatów i sobie poradzisz. Boże. Rozmawiam z nimi w ogóle, więc nie tak, że jestem izolowany czy coś. Po prostu nie wiem, co sądzić o ich ułomnościach. Jak gdyby czuję, jakby wspominanie o nich było nieuprzejme, a ignorowanie ich dziwaczne. Da się tu znaleźć złoty środek? Poczekaj, jesteśmy na dwóch skrajnościach. Wspominanie o nich, ignorowanie ich.
Ja osobiście proponuję wytrzymanie przez pewien czas, poznanie danej osoby i dopiero wtedy porozmawianie na temat tej niepełnosprawności. Chociaż w sumie, jeśli tak uprzeć, to nie zawsze mam do czynienia z niepełnosprawnością, no bo jeśli mówimy na przykład o Hanako, to wydaje mi się, że poparzenia nie są niepełnosprawnością, tylko jeśli już to kalectwem? To jest chyba lepsze słowo, więc trzeba tutaj lepiej dobierać słowa. A z kolei ułomności brzmią dość negatywnie. <laughs> Teraz będę pieprzył o moralności, a mam już za sobą chyba kilkanaście niezbyt miłych żartów. Hipokryzja, co by tu dużo mówić. I tak źle, i tak niedobrze. Znam to aż za dobrze. Nauczyciel z roztargnieniem drapie się po policzku, wyglądając bardzo nieobecnie. Te rzeczy stanowią problem tylko, jeśli ty tak uważasz. Już wiem! Oświeciło mnie! Jak Rosjanie za czasów Stalina narzekali na głód, to powiedział im, że to stanowi problem tylko wtedy, jeśli tak uważają. Genialne! Jak się tak zastanowić, to chyba tak właśnie działa propaganda. Więc Equestrii to ja nie odkryłem. Możesz rozmawiać z ludźmi niezależnie od tego, czy są przykładowo niewidomi. No tak, no oczywiście, mogę z nimi rozmawiać. Po prostu może lepiej nie rozmawiać na temat ich kalectwa? Staraj się patrzeć poza to, co widoczne na pierwszy rzut oka. Nie ma tu ani jednego ucznia, który nie byłby po prostu zwykłym dzieciakiem, niezależnie od tego, jaki się wydaje na pierwszy rzut oka. Czyli nie oceniaj książki po okładce, innymi słowy nie zwracaj uwagi na to, że ktoś jest nieco inny przez to, że ma jakieś problemy, w sensie problemy z... jakby to określić? Nie chcę ciągle powtarzać słowa kalectwo, niepełnosprawność. Może jest w jakimś stopniu niepełnosprawny? Chociaż no to słowo mi też nie pasuje, tak jak mówiłem na przykładzie Hanako. No w każdym razie mówi to samo, co Yuko. Bo to są bardzo mądre słowa, które warto zapamiętać. One pomogą ci się odnaleźć tutaj.
Wiem, że mają rację, ale to i tak trudne. Jak można na przykład nie zwracać uwagi na głuchotę Shizune, kiedy można się z nią porozumieć jedynie poprzez Miszę? Okej, rozumiem, co on ma na myśli. No faktycznie. Ciężko. Nie wiem. Wyobrazić sobie, że jest to normalne? Albo że tego w ogóle nie ma? Nie wiem, przecież to jest praktycznie niemożliwe, no. Ale patrzcie, jak na przykład rozmawiam sobie z Lili, to jakoś nie zwracam szczególnej uwagi na jej, na to, że jest niewidoma. Tak, wiem, ktoś zaraz się oburzy, że żarty itp. Itd. Ale ogólnie, jak sobie o niej myślę podczas gry, no to nie myślę zbytnio o tej jej ślepocie. Można? Można. Albo Hanako. Nie da się po prostu zignorować jej twarzy. No tak, no, tu się zgodzę, no. No jest to widać, to się rzuca w oczy. Jak to kiedyś powiedział Surreaktor. Wyobraźcie sobie pokój i na nim białe ściany. Wszystkie ściany są takie idealnie białe. Ale jest jeden punkcik. Taki jeden, przyjmijmy, czarny punkcik. Jakaś plamka na przykład. I pomimo tej wszechobecnej bieli, my ludzie i tak zwrócimy uwagę na ten jeden zakichany punkcik. Tacy już jesteśmy. Zresztą tutaj w sumie nie wiem, czy to jest dobre określenie, zważywszy na to, że tutaj to jest jak gdyby pół ściany w plamach. To było chamskie. To nie było ani trochę subtelne. No w każdym razie, nawet jeśli... No i po prostu chodzi mi o to może, że nie potrafimy ignorować pewnych rzeczy, że po prostu zwracamy uwagę na to, nie na to, co trzeba. O, to jest w sumie akurat dość mądre. Chyba. Ale nagle przerywają mi otwierane z hukiem drzwi. Co, ruski czołg wjechał? A może tym razem nazistowski? Kurwa, zgadłem! No nie mogę, po prostu trafiłem w dychę. Proszę pana! Czego ty tutaj chcesz? Czy nie widzisz, iż konwersuję ze swoim wychowawcą na bardzo ważne tematy społeczne? A jeśli za dużo sylab, to powiem to inaczej. Wypierdalaj!
Misza wpada do środka z ręką wyciągniętą w entuzjastycznym powitaniu i głosem na tyle donośnym, aby zbudzić nieboszczyka. Uff. Ja tu zaraz będę nieboszczykiem, jak mi pan na zawał przez to wszystko. Znaczy jak pan, w sumie powinienem powiedzieć. Swym skocznym krokiem zbliża się do biurka nauczyciela, energetycznie kołysząc rękoma do rytmu. ADHD? Czy może po prostu jakieś upośledzenie? Nie wiem. Nie znam się, okej? Mutou, wyraźnie zniechęcony wtrąceniem i w ogóle Miszą, osuwa się w swoim krześle. No właśnie sobie zastanawiam się swego czasu, czy Misza uczy się tutaj tylko ze względu na bycie tłumaczką Shizuny, czy sama ma jakiś problem? To jest w sumie chyba dość ciekawa kwestia. Okej, coś czuję, że być może niebawem się dowiemy. Mikado. Misza zatrzymuje się i bezradnie rozgląda dookoła, jakby po tonie jego głosu czuła, że coś jest nie tak, ale nie miała pojęcia co. Tak? Rozmawialiśmy już o kontrolowaniu głośności. Nadpobudliwość psychoruchowa? Czyli w sumie ADHD. To jest chyba to samo. Tak. Jednak wcale nie ścisza swego głosu, a nauczyciel jedynie przeciera oczy. I teraz powinienem normalnie krzyknąć! A żeby zasymulować ton głosu Miszy, ale już chyba i tak wystarczająco głośno powiedziałem to przed chwilą, więc może sobie daruję, bo jakbym teraz jeszcze tak solidnie pierdolnął swoim głosem, tak po prostu cholernie głośno bym coś wypowiedział, to coś czuję, że głośniki słuchawki większości z was, a jeszcze uszy, by nie wytrzymały po prostu. O co więc chodzi? Ja... Potrzebujemy pomocy! Kończą nam się materiały potrzebne do stanowisk festiwalowych! To prawdziwa udręka! Macha różową kartką trzymaną w dłoni. Chciałbym zobaczyć tę różową kartkę. Nie ukrywam. Ja mam to sobie wszystko wizualizować? Może w sumie na tym polega urok tych gier. Czyli ja rozumiem, że nie jest łatwo ogarnąć dużo miejsc, postaci, różnych puzli w ogóle. Ale w sumie gra wyobraźni. Trochę jak te planszowe gry RPG typu Dungeons and Dragons. Więc pójdźcie do pracowni plastycznej po więcej. Jaki w tym problem?
Dykta! Dykta zawsze stanowi problem! Ostatnio, kiedy chciałyśmy więcej, zostały tylko resztki i radziłyśmy sobie z tym, co było. Wiesz, co jest większym problemem? Dyktator. Chłe, chłe. Teraz już nic nie ma. Czy wie pan, skąd możemy ją wziąć? Nie rozumiem. Skąd miałbym wiedzieć? Sikcian, to jest przewodnicząca. Myślała, że nauczyciel wiedziałby... A, przepraszam, inaczej to powinno przeczytać. Sikcian, to jest przewodnicząca. Myślała, że nauczyciel wiedziałby, skąd wziąć dyktę. Czy się myliła? Mutuo wygląda, jakby cierpiał straszliwe katusze, krzywiąc się całym swym jestestwem. Misza w ogóle tego nie zauważa. Moje życie to udręka, innymi słowy. <laughs> Tylko mu pozazdrościć takich uczniów jak ona. Jestestwo, ładne słowo. Innymi słowy życie, istnienie, egzystencja. Też nawet ładne słowo takie. Egzystować. Co za katorga. Patrzenie na ich rozmowę jest okropne, jak patrzenie na człowieka torturowanego poprzez wiercenie dziury w czaszce przy ogłuszającym akompaniamencie muzyki popowej. Wiercenie dziury w czaszce to ma chyba jakąś nazwę. Lobotomia to się nazywa? To chyba jakiś taki dość stary i prymitywny zabieg medyczny, nazwijmy umownie. Tylko nie jestem pewien, czy to była lobotomia, czy jakoś się inaczej nazywa. Muszę sprawdzić sobie. No chyba tylko gorsze by było gwałcenie młotem pneumatycznym w dupę przy nakurwianiu z głośników JBL Disco Polo. Tak? Wiem, że są osoby, które lubią disco polo. Nie trzeba mi tego mówić. Ja do tej muzyki nic nie mam. To był żart. Żeby nie było. Nie mam nic do disco polo, ani popu, ani żadnej innej muzyki. Niech sobie każdy słucha czego chce. Nie mam też nic do głośników JBL. No, z tym gwałceniem młotem pneumatycznym to już bym polemizował, ale też co kto lubi. Nie oceniam. Obawiam się, że nie mam pojęcia co do obecności dykty w szkole, a tym bardziej jej lokalizacji, gdyby jakaś była. Oj, co ja mam teraz zrobić? Może spróbuj znaleźć pana Nomiję? Jestem całkiem pewien, że on wie, gdzie znaleźć wszystko, co wam potrzebne.
Oczywiście trzeba by je wyrwać z jego zimnych, martwych rąk, ale to zupełnie inna sprawa. Tak się zajebiście czuję, jak się utożsamiam z nauczycielem, który musi się zadawać z takimi osobami. Nawet fajnie się czuję. To prawie jak dubbing, można by rzec. Voice acting taki. A, nie mam czasu, jesteśmy bardzo zajęte. Łapie się za głowę obiema rękoma, wyglądając na tak zrozpaczoną, jak to dla niej możliwe. Nawet nie zauważając tego, zgniata kartkę trzymaną przy włosach. I to jest właśnie tłumaczka Shizune. Tak. To w sumie doskonale chyba ją podsumowuje. Nie powinnam nawet się tym zajmować, jest tak wiele rzeczy do zrobienia i tak jesteśmy już do tyłu z planem. Mutuo patrzy na nią poważnie, po czym nagle się uśmiecha. Z uśmiechem mu raczej nie do twarzy. Chyba byłoby lepiej, gdyby tego nie robił. Szczególnie jeśli ten uśmiech jest taki wymuszony. Bo ja mam wrażenie, że taki jest, no bo nie wiem, czy można by się uśmiechać, będąc dość poważną osobą z tego, co się tutaj od Janie Pawla teraz. Zastanawiam się, czy może byłabyś w stanie zdobyć trochę tymczasowej pomocy. Tylko mnie spróbujcie wybrać, to się defenestruje. Przysięgam. Nawet o mnie nie myślcie. Proszę mnie zostawić w spokoju. Teraz patrzy na mnie w skupieniu z niewzruszoną twarzą, jakby chciał powiedzieć: idź, zaprzyjaźniaj się. Przyjaźń to magia! Ale w sumie przyszliśmy... Znaczy, nie tyle przyszliśmy, co po prostu powiedzieliśmy mu, że nie wiemy co robić, czym się zająć, a tu przychodzi Misza i potrzebuje pomocy. Jak do tego doszło, nie wiem. Chyba byłbym w stanie ci pomóc. O, proszę, nawet nie zostajemy wypchnięci do tego, tylko nasz bohater sam zgłasza się do czegoś porównywalnego z rozstrzelaniem. Pogratulować odwagi. Ewentualnie głupoty. Między tymi dwiema cechami jest bardzo cienka granica, więc nie trudno ją przekroczyć. Naprawdę? Dzięki, Hikcia, ty jesteś bardzo miły.
Przerywa, zerka na mnie ponownie, widocznie zaskoczona, po czym celuje we mnie palcem i wydaje z siebie głośne ach! Wyglądając na skonsternowaną. To chyba nie było odpowiednie ach, ale tego typu <laughs> dźwięki nie są moją mocną stroną. Może powinno być takie bardziej a! Nie wiem. Nie pracuję w dubbingu, okej? Ale właściwie, co tu robi Hikcian? Lekcje się skończyły. Powinieneś się bawić. No to chyba źle powiedziałem to ostatnie zdanie. Lekcje się skończyły. Powinieneś się bawić. Już jak po prostu za szybko przeczytałem i mógł być z tego jakiś bełkot. Wolałem się poprawić. Rozmawialiśmy tylko. O nie! Nie dostałeś chyba kary! Hikcian, jesteś w tarapatach? Jeśli tarapatami nazwiemy to, że z jakiegoś jakże irracjonalnego powodu zgodziliśmy się ci pomagać, to tak. To się zgadza. Akurat. W dupie jesteśmy, nie w tarapatach! Nie, nie jestem. Patrz zdanie przed chwilą. Czy Hikcian ma kłopoty, proszę pana? Nie, nie ma. Mutuo głęboko wzdycha i czuję, że aby uwolnić go od Miszy, muszę jej pomóc. Będziesz mi pan wisiał przysługę. Więc czego potrzebujesz? Tu masz listę. Mogę spróbować znaleźć dyktę gdzie indziej, jeśli nie ma jej w pracowni. Boże, z krzywej dykty to jest ten, Kenji wycięty, zdecydowanie. Ale przynajmniej jest nim wesoło. Podaj mi kartkę, którą trzyma. Lekko się waham, ale ją przyjmuję. Powiedziałem, że wam pomogę, ale to nie znaczy, że zgadzam się na dołączenie do samorządu. Oj. Ty, kurde, bystry jest. No ale w sumie już tak taką miał obsesję na punkcie tego dołączania do samorządu, no to można było się spodziewać, że zaraz pewnie o to zapyta. Mimo wszystko dzięki, Hikcian. Postaraj się pośpieszyć. Właśnie budujemy kurde stanowiska. Musimy się śpieszyć, śpieszyć, śpieszyć. Tak, tak, tak. Dobra, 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 dobra. Podskakując, opuszcza salę, zostawiając mnie i nauczyciela patrzących na siebie, jakby w cichym porozumieniu.
Cóż, masz czego chciałeś, Nakai. Coś do zrobienia. Dobra, dobra, ty mi tutaj nie pierdź takich oczywistości. Podziękuj pan za to, że uwalniam cię od tej męki. Od tych męk Tantala normalnie. Proszę, nie mów tego z taką satysfakcją. Wzdycham, patrząc na listę przedmiotów rozciągającą się od farby po dyktę. Napisano drobnym, schludnym pismem, należącym bez wątpienia do Shizune. W takim razie zbieram się. Niemrawo machając listą w stronę nauczyciela, wychodzę na korytarz. Co myśmy się wpakowali? Jak ja dałem się na to namówić? W ogóle gram w tę grę już ponad 6 godzin. Jak ten czas leci? No ale bawię się wybornie ogólnie. Mam nadzieję, że wy również. No już wiem, że będzie wesoło. No ale czy tak faktycznie będzie, no to się już przekonamy w kolejnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Cześć.